W boksie kluczem jest to, że musisz dać z siebie wszystko codziennie. Ile razy słyszałeś taką głupotę? Celem nie jest to, żeby się zajebać kompletnie. Celem nie jest to, żeby wylądować w szpitalu z jakąś kontuzją, z jakimś zerwanym achillesem i wyłączyć się ze sportu na całe życie i na przykład podróżować na wózku. Tylko celem jest to, żeby progresować. Więc jak to dobrze zrobić? No po pierwsze, pierwsza rzecz, to jest najważniejsza rzecz. Czas. To zajmie dużo czasu, to jest nie do przeskoczenia. Jeżeli zaczynasz późno, dostosuj swoje oczekiwania. Jeżeli masz tego czasu więcej, to dobrze. Druga rzecz jest taka, że odpowiednia ilość treningów, nie za dużo, nie za mało, dostosuj to do samego siebie. No i ostatnia rzecz jest taka, regeneracja. Trenuj mocno, ale regeneruj się dwa razy mocniej, bo to regeneracja oddziela mistrzów od przegranych. No i czas oddziela mistrzów od przegranych.